Cześć, witam Was w nowym filmie. W filmie, z którym długo zwlekałam, bo właściwie obiecałam go Wam jakoś chyba pod koniec lipca. Minął sierpień, minął wrzesień, mamy październik. I po wszystkim, co się działo, stwierdziłam, że w końcu usiądę i po prostu do Was pogadam. Raz ten film nagrałam, okazało się, że aparat przerwał nagrywanie, ja mówiłam dalej, więc montowanie tego nie miało sensu, dlatego wracam do Was teraz i mam nadzieję, że tym razem wszystko wyjdzie, widzę, czy się nagrywa, czy nie, także oby ten film się pojawił na YouTubie. Mowa tutaj oczywiście o przyjaźni. Po moim vlogu w lipcu wiele z Was poprosiło mnie o film o przyjaźni, o tym, co ja myślę na temat przyjaźni, jakie mam doświadczenia albo może co to w ogóle dla mnie jest. Jeżeli jesteście nowi, a ostatnio jest Was tutaj sporo nowych osób, to tego vloga podlinkuję Wam w opisie i możecie obejrzeć najpierw to, co mam tam do powiedzenia, a potem wrócić tutaj, po prostu może będzie dla Was to miało większy sens. Nie wiem właściwie, jak zacząć ten film, ale wydaje mi się, że powinnam zacząć od tego, czym w ogóle przyjaźń dla mnie jest. Przyjaźń dla mnie to jest zdecydowanie wyjątkowa relacja między dwiema lub więcej osobami. Nie uważam, że można mieć tylko jednego przyjaciela, uważam, że może być grupa przyjaciół i myślę, że na miano przyjaźni zasługuje taka relacja, którą macie z kimś i nie wyobrażacie sobie, żeby ją stracić. W życiu zawieramy naprawdę wiele znajomości i często nazywamy je przyjaźniami, gdzie tak naprawdę przyjaźnią one nie są. I to jest, myślę, ten błąd, który popełniamy i potem obwiniamy się za jakby niewypał tej przyjaźni, jeżeli coś pójdzie nie tak. Ja Wam powiem szczerze, że w swoim życiu miałam kilka faktycznie przyjaciółek i mogę to tak nazwać, mimo że już jakby ta przyjaźń się dalej nie kontynuuje, dlatego że uważam, że przez pewien okres czasu faktycznie ta relacja była przyjaźnią. Możecie się tutaj ze mną spierać, bo przecież jeżeli się zakończyła, to nie przyjaźń. Większość z nich zakończyła się z pewnego powodu, ale nie z żadnej kłótni. Część z nich zakończyła się dlatego, że skończyłam szkołę, poszłam na studia. Część była po prostu, kiedy byłam dzieckiem. Późniejsze relacje były bardziej skomplikowane i właściwie te późniejsze znajomości można nazwać za niewypał jakiejś przyjaźni, ale gdzieś tam te przyjaźnie w latach powiedzmy nastoletnich były prawdziwe. Jak pamiętacie, w tamtym vlogu e, mówiłam troszeczkę bardziej o zachowaniach, których nie lubię, e, czy to by było w stosunku do znajomych, czy do przyjaciół, e, ale gdzieś tam w tym filmie postaram się do tego odwołać, bo moim zdaniem e, to jest bardzo ważne. Przyjaciel to jest dla mnie taka osoba, wiecie, na której możecie polegać, możecie do niej zadzwonić o każdej porze dnia i nocy, wypłakać się, wyśmiać się, nawyzywać, <laughs> bo żaden przyjaciel się na Was za to nie obrazi, bo macie taki dystans do siebie, że po prostu możecie żartować o wszystkim, możecie się wygłupiać, możecie sobie, wiecie, dla żartu, że tak powiem, cisnąć, ale nigdy to nie jest brane jakby, wiecie, na poważnie, u, obraziła mnie, tylko w takiej relacji to jest raczej, wiecie, takie dogryzanie sobie, takie droczenie się. No i przede wszystkim przyjaciel, jak będzie trzeba, to powie Wam, jak jest, powie Wam, co myśli, a nie pogłaszcze Was po głowie i powie tak, no fatalna sytuacja, no nie wiem, co Ty teraz zrobisz. Przyjaciel to powinna być taka osoba, która Wam powie: weź, przestań się mazać, weź się w garść, zaraz coś wymyślimy, zrób to, zrób to, albo ja uważam, że powinieneś, powinnaś zrobić tak. Nawet jeżeli te zdania, wiecie, nasze i przyjaciela nie idą w parze, to przyjaciel powinien po prostu to powiedzieć, bo od tego on jest, żeby być szczery i mówić nam to, co uważa. Od tego mamy przyjaciół, nie po to, żeby nas głaskali po głowie i mówili, jak to będzie dobrze, tylko po to, żeby nas zmobilizowali do działania. Niestety wiele przyjaźni się kończy i kończy się przez różne rzeczy. Zazwyczaj po prostu przez pieniądze, przez korzyści, przez może przez nowo poznanych znajomych, przez zmiany szkoły, przez różnego rodzaju zmiany. Czasami kończą się przez miłość, bo na przykład e, dwie dziewczyny kochają się w tym samym chłopaku i wybierze jedną z nich. Wtedy prawdziwa przyjaźń powinna przetrwać, tak? Nie powinny się dziewczyny kłócić o faceta, e, ale najczęściej jest tak, że ta przyjaźń gdzieś traci ważność i wtedy obwiniamy jakby tą drugą przyjaciółkę, że wybrała chłopaka, więc przyjaźni nie ma. Takie historie też słyszałam. Czasami zdarza się tak, że przyjaciółka Wam zabierze chłopaka. Ja takiej sytuacji nie miałam, ale takie rzeczy się zdarzają. No, przyjaciółka Wam by tego nie zrobiła, bo przyjaźń to jest przyjaźń, a nie tutaj Ci powiem miłe słowa, a za plecami będę się umawiać z Twoim chłopakiem. Ja się cieszę, że takiej sytuacji nie miałam, a jeżeli ktoś miał, to współczuję. No na pewno taka relacja y, to jest znajomość, a nie przyjaźń i to taka znajomość, której nie chcecie kontynuować. Jeżeli chodzi o moje ostatnie doświadczenia z przyjaźnią, to wielokrotnie to mówiłam i podkreślę to raz jeszcze, ja nikogo nie nazywam swoim przyjacielem.
No może z wyjątkiem Emila, oczywiście to jest mój chłopak, ale gdzieś ta przyjaźń oczywiście na początku została wypracowana, więc jest też moim przyjacielem, ale jeżeli już, to jedynym. Nie dlatego, że ja nie chcę czy nie dopuszczam do siebie ludzi, tylko to jest mój wybór, żeby nie nadawać takich etykietek. Moim zdaniem nadanie etykietki przyjaźni to jest pewnego rodzaju ryzyko. Albo wyjdzie, albo przy pierwszej lepszej kłótni nawyzywacie się i nie będziecie się do siebie odzywać. Jeżeli ja się z kimś dogaduję dobrze, spędzam z nim dużo czasu, mam do niego zaufanie, mogę być szczera i tak dalej, wiecie, wszystkie te rzeczy, które jakby zawierają się w przyjaźni, ja nie mam potrzeby nazywać tego yy, po imieniu. Po prostu dla mnie to jest znajomość, może lepsza niż inne, ale jakby nie mam potrzeby nadawania żadnej etykiety i wydaje mi się, że to jest błąd yy, wielu ludzi, ponieważ mają potrzebę jakby nazywania wszystkich swoimi przyjaciółmi, best friends, wstawiania hashtagów na Instagramie i tak dalej. Jeżeli macie przyjaciółkę, to ta przyjaciółka będzie waszą przyjaciółką przez lata albo i na całe życie i nie musicie się nazywać best friends. Ja może nie miałam ostatnio najlepszych doświadczeń, jeżeli chodzi o takie znajomości, dlatego że no nie mogłam liczyć na daną osobę wtedy, kiedy potrzebowałam. Kiedy się umawiałam, no to spotkania nie dochodziły do skutku nie raz, nie pięć, a po piętnaście razy. Zawsze było obiecanie, zawsze było spotkamy się, zawsze w moją stronę jakby było, wiecie, rzucanie takiej słodyczy e, przesadzonej aż i ja po prostu po pewnym czasie stwierdziłam, że nie mam co zawracać sobie głowy kimś, kto jakby narzuca się, a potem nie chce się spotkać. Yy, jakby mówi, jak bardzo zależy na znajomości, a nie robi nic w kierunku, żeby naprawić to, co było źle. Po prostu nie potrzebuję ja robić sobie problemów tam, gdzie ich nie trzeba. Dlatego też wychodzę z zasady, że jeżeli ktoś chce być waszym przyjacielem, to nim będzie i nie powinniście jakby o to zabiegać, jeżeli nie jest to z waszej winy. Oczywiście wina nie zawsze jest po jednej stronie, ale często jest tak, że ktoś chce czegoś od was, a nie daje wam tego w zamian. Ja jedyną rzeczą, której nienawidzę, to jest niedotrzymywanie słowa i brak jakiejś punktualności. Nie chodzi o to, żeby ktoś był w punkt, wiecie, piętnasta na spotkaniu, um, ale lubię, kiedy ktoś dotrzymuje swojego słowa, że spotkamy się wtedy i wtedy, przyjadę wtedy i wtedy, zrobimy to i tamto, bo nie wiem, po co ludzie mówią coś, rzucają słowa na wiatr, a potem tego nie robią. Ja do takich osób nie należę, raczej jak się z kimś umawiam, to jeżeli nic nagle mi nie wypadnie, to zawsze pojawiam się punktualnie. Jeżeli coś wypadnie, to staram się od razu dać komuś znać. Ale jeżeli umawiacie się z potencjalną przyjaciółką i po niej ginie po prostu ślad na dwa tygodnie do przodu, no to moim zdaniem to jest jakieś nieporozumienie, bo wy nie dostajecie żadnej wiadomości, potem są dwa tygodnie czy więcej głuchej ciszy, a potem znowu jest wszystko ok i jest hej, co tam. Tak nie wygląda przyjaźń i może ja tutaj nie mówię, jak przyjaźń powinna wyglądać, ale raczej jak nie powinna wyglądać. Nie wy powinniście zabiegać o przyjaciela, tylko przyjaźń powinna się zrodzić sama, z dogadania się między osobami, z wspólnych tematów, z wspólnych żartów, bo to też musi być, wiecie, podobne poczucie humoru, musi was bawić coś, musicie mieć o czym gadać, musicie mieć o czym pożartować, mieć jakieś zaufanie, wspólne tematy do rozmów, bo inaczej taka relacja się nie wykształci. I ja czuję się świetnie, mam pełno znajomych, mam pełno koleżanek, mogę się raz umówić z tą na kawę, drugi raz z tamtą i nie potrzebuję nadawać im jakiejkolwiek etykietki, która by nas zobowiązywała do tego, żeby mieć przesłodką relację, wstawiać razem zdjęcia, podkreślać wszędzie, jak ważna ta druga osoba jest dla mnie. Jasne, jeżeli macie taką osobę w swoim życiu, podkreślajcie to, ale pamiętajcie, że nie macie obowiązku nazywania tego w ten sposób. Jeżeli chodzi o to, czego się nauczyłam, to na pewno to, żeby nie dać sobie wejść na głowę, bo na pewno dałam sobie wejść na głowę. Czasami się czułam jak jakaś głupia, jakby ktoś sobie ze mnie jakieś jaja robił, bo po prostu nie mogłam w to uwierzyć, wiecie, po którymś razie już po prostu stwierdziłam, nie no, to jest jakiś chory żart. No ale jak się okazało, nie był to żart i można tak robić, ja tylko nie wiem, co ta osoba czuje i myśli o sobie, ale odbiegając od tego tematu, powiem Wam, że jest wokół nas naprawdę wiele wspaniałych osób i cieszę się, że mam jakby dobre relacje z jednymi, lepsze z drugimi. Niektóre kontakty mi się ostatnio odnowiły i to też jest mega. I o to chodzi w życiu, żebyście odstawili na bok osoby, które zabierają Wasz czas, marnują i przede wszystkim wchodzą Wam na głowę, bo trzeba sobie czasami po prostu spojrzeć w lustro i powiedzieć, kurde, mogłabym zrobić tyle rzeczy w tym czasie, kiedy czekałam na kogoś, to spotkanie nie wypaliło, ja zmarnowałam sobie pół dnia czekając na odpowiedź, której i tak nie otrzymałam. Lepiej umówię się następnym razem z inną koleżanką na kawę, bo wiem, że ona przyjdzie. Także odsuwajmy się od takich toksycznych zachowań, czy tam toksycznych ludzi, a spędzajmy czas z tymi, z którymi może teraz widujemy się rzadziej, ale wiemy, że mamy z nimi o czym pogadać, możemy wyjść na kawę, na pewno spędzimy fajnie czas I nie przesiedzimy na dupie pół dnia czekając na coś, co nie nadejdzie. I takie jest moje zdanie dla Was na koniec i mam nadzieję, że zmotywuje to wszystkie osoby, które w tym momencie przechodzą przez jakieś nieprzyjemne sytuacje, czy to by było z koleżanką, czy to by było z przyjaciółką, czy z chłopakiem, czy z kimkolwiek innym. To się tyczy tak naprawdę do wszystkich relacji międzyludzkich. Nie dajmy sobie wejść na głowę. Przyjaźń to ma być przyjemność. To jest tak naprawdę przywilej dla osoby, z którą rozumiecie się najlepiej, która Was zna, wie, jakie macie problemy i chce Wam pomóc. To oczywiście musi działać w dwie strony, ale jeżeli w jedną nie działa, to albo musicie zareagować i jakby stoczyć poważną rozmowę z tą osobą, albo musicie się po prostu odsunąć i dać sobie spokój, bo czasami nie warto się denerwować takimi rzeczami, na które nie mamy wpływu. Jak zapewne po filmie zauważyliście, przyjaźń to może nie jest najłatwiejsza relacja w życiu, ale jaka relacja jest łatwa? Tak naprawdę w związkach kłócimy się z partnerem, w przyjaźniach kłócimy się z przyjaciółką, kłócimy się też z koleżankami i wszystkie relacje są gdzieś w jakiś sposób skomplikowane, ale trzeba pamiętać, że jeżeli już określamy się jakimś konkretnym mianem, to musimy jakby dać z siebie wszystko, co ta relacja powinna zawierać. Także nie dajcie sobie wejść na głowę. Mam nadzieję, że ten film dał do myślenia właśnie osobom, które potrzebowały ten film obejrzeć. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, jakie Wy mieliście doświadczenia z przyjaźnią, lepsze i gorsze, bo oczywiście y, możecie mieć więcej niż jednego przyjaciela. Z tego, co ja słuchałam, to często wśród znajomych słyszę różne naprawdę chore historie, także jestem w stanie sobie wyobrazić, y, jak niektóre znajomości się kończą. Ale jeżeli macie ochotę opowiedzieć mi swoją historię, to zostawcie komentarz, ja chętnie przeczytam. Może nie odpiszę na wszystkie, ale na pewno będę je czytać. Ja już dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że podobał Wam się ten film w nowym otoczeniu. Jeszcze staram się rozgryźć tło, ale zobaczymy, jak to będzie. Mam mnóstwo energii i to dzięki Wam, bo strasznie dużo Was przybywa na kanał i nie wiem skąd, dajcie mi znać, skąd przyszliście, jeżeli jesteście nowi, bo liczby rosły jak szalone i no jestem po prostu w pozytywnym szoku i dostałam takiego, wiecie, kopa motywacji i postanowiłam, nie, Ala, siadasz, nagrywasz ten film, tyle osób chciało, musisz to zrobić. Także mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Dajcie znać, jaki film z serii takiej motywacyjnej, pogadankowej chcielibyście następnym razem zobaczyć. Ja dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!